Witajcie na kanale Serwis X. W tym odcinku zrobimy sobie podłączenie Mikrotika hex S do switcha Cisco. Jest to switch dwadzieścia dziewięć sześćdziesiąt X z serii i sobie podłączymy go oczywiście nie tak jak zwykle przez kabel U T P pięć E z wtyczkami R J czterdzieści pięć, tylko teraz wykonamy to przez wkładki S F P i światłowód. Tak jak widzicie, w Mikrotiku tutaj macie otwór na wkładkę S F P. Jeżeli chodzi o switch Cisco, macie tu z prawej strony cztery porty S F P od czterdzieści dziewięć do pięćdziesiąt dwa. No i od jeden do czterdzieści osiem R J czterdzieści pięć bez P O E. Bo ten switch nie ma P O E. Z lewej strony macie port konsolowy, u dołu na niebiesko zaznaczone. Wyżej nad nim jest to port na żółto pisany do podłączenia się do switcha i zarządzania nim. Przycisk oczywiście, mode. No i tutaj również mini U S B do konsoli jest. Dwa U S B również posiada ten switch. Jeżeli chodzi o wkładki, to ja użyję wkładki HiFiber. Tak to wygląda. Niestety nie przekażę Wam informacji, jak to odczytywać, jeżeli chodzi o wkładki. Ja zazwyczaj to robię tak, że jeżeli wchodzę na jakieś, czy to aukcję Allegro, czy opis na jakiejś stronie internetowej, to oczywiście odczytuję, czy dana wkładka S F P jest kompatybilna z danym sprzętem, czyli na przykład z Mikrotikiem bądź ze switchem Cisco. Akurat te wkładki, które Wam teraz pokazuję, one mają dwa gniazda L C. Tak to wygląda. No i oczywiście wtyczki do gniazd S F P, które będziemy za chwilkę podłączać. Mam kabel światłowód, patch cord, no i mamy L C U P C, L C U P C. I to jest podwójne takie informacje. Wyjmę sobie ten kabelek. No i tak jak widzicie, macie tutaj podwójne L C. Niestety nie powiem Wam za dużo odnośnie wkładek i światłowodów. Różne oczywiście są światłowody, jak i wkładki. Nieraz może się zdarzyć tak, że do Mikrotika wkładka Wam nie będzie działała, bądź do switcha Cisco też może nie działać. Z tego względu, że akurat te wkładki, które ja zakupiłem, one są uniwersalne. Wy możecie akurat trafić na wkładki, które będą tylko do jednego sprzętu, przez co nie będziecie mogli włożyć. Na przykład jeżeli macie switch Cisco, to już do Mikrotika nie podłączycie, no i na odwrót. Do Mikrotika podłączycie, a do Cisco nie podłączycie, dlatego warto jest uniwersalne jakieś tam wkładki kupić S F P i będzie działało. Jeżeli chodzi o włożenie, to prosto to robimy, wystarczy włożyć po prostu wkładkę S F P do naszego gniazda. Tak jak słyszeliście, kliknęło nam i weszło do naszego gniazda. Jeżeli chcemy to wyjąć, zdejmujemy oczywiście gumkę zabezpieczającą, to mamy zamek i pociągamy delikatnie i tak jak widać, wkładka weszła. Tu z tyłu jest ten zamek, a tutaj i on się rusza, jak bierzemy tutaj tym zamkiem, ruszamy. Zamknijmy go tak jak był i włóżmy z powrotem. Analogiczna sytuacja jest do switcha Cisco. Wkładamy sobie do naszego gniazda S F P, no i weszło i mamy już zrobione. Jeżeli chodzi o gniazda te poniżej, tu co macie te cztery, to dwa wkładamy do góry z napisami. Jeżeli chodzi o dwa kolejne, wkładamy go do góry nogami. O. Ja oczywiście użyję w, w portu czterdzieści dziewięć do tego akurat switcha, tak żeby było to od góry. Wyjmujemy sobie te zabezpieczenia. Podłączamy najpierw mikrotika. Ok, trzyma się. Więc teraz podłączamy sobie switch Cisco. Ok. I teraz włączamy switch, jak również router i przechodzimy na monitor. Za chwilę powinna się kontrolka zaświecić od portu S F P, który, do którego włożyliśmy wkładkę S F P z podwójnym L C. I oczywiście jak ja to podłączyłem, podłączyłem szary kabel w mikrotiku do mojego komputera i switch Cisco do portu S F P w mikrotiku. Jeszcze podłączę się kablem konsolowym do switcha i czekamy, aż się uruchomi. Ok, nasz switch się uruchomił, więc przechodzimy sobie na monitor, uruchamiamy PuTTY, wybieramy port, do którego jest podłączony odnośnie kabla konsolowego. Możemy to sobie sprawdzić przez wejście na ten komputer, prawym przyciskiem myszy, właściwości, menadżer urządzeń. No i mamy tutaj porty C O M i L P T. Nas interesuje U S B, bo to jest U S B na wtyczkę R J czterdzieści pięć, ale oczywiście to jest kabel konsolowy. C O M trzy oczywiście, więc wybieramy sobie na PuTTY C O M trzy, klikamy Open I patrzymy, czy już się nam e, uruchomił switch. Tak jak widać, e, komunikacja pomiędzy moim komputerem a switchem już jest. Wyszło powiadomienie odnośnie dialogu e, konfiguracyjnego dla switcha Cisco. Ja wpiszę tu no, bo mi to jest niepotrzebne. Powiększę te litery dla Was w konsoli. Ok, mamy większe, tak żebyście widzieli, co jest robione. Ok, sprawdźmy sobie adres I P naszego switcha. Wpisujemy show I P interface brief. Ja to skrótami wpisałem. I mamy na V LANie pierwszym po D H C P pobrany adres sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem osiemdziesiąt osiem dwieście pięćdziesiąt trzy. I tak jak widzicie, mamy komunikację pomiędzy routerem mikrotik hex S ze switchem Cisco dwadzieścia dziewięć sześćdziesiąt X. E, jeszcze wejdźmy sobie na Winboxa. Zalogujmy się na ten nasz mikrotik i przejdźmy sobie D H C P, serwer, leases. I tak jak tutaj będzie zaraz widoczne, tu mamy nasz komputer, no i tutaj mamy nasz switch, tak jak widać adres I P dwieście pięćdziesiąt trzy, no i tutaj dwieście pięćdziesiąt trzy nawet jest opisane po adresie M A C, e, ten u-, urządzenia. A wejdźmy sobie po adresie I P przez przeglądarkę. E, osiemdziesiąt osiem dwieście pięćdziesiąt trzy. Nie zaloguje nam się, to wpiszmy sobie hasło jeszcze do tego, tak żebyśmy zobaczyli, czy nam się uruchomi to przez przeglądarkę, bo oczywiście w części te switche Cisco są zarządzane, y, przez przeglądarkę, a w części przez konsolę i tutaj polecam zarządzać je przez konsolę, bo w wersji przeglądarkowej bardzo mało informacji jest. Wpisałem conf t, przeszedłem do y, większych jeszcze bardziej uprawnień i teraz sobie wpisuję enable password, niech będzie Cisco. Write, czyli zapisz u-, ustawienia i zobaczmy teraz po odświeżeniu, czy będzie można się zalogować na ten switch.
Tak jak widzicie, tu macie różne wybory. Klikamy No. I tak jak widzicie, macie ten panel do zarządzania tym switchem. Oczywiście on kuleje tutaj z tego względu, że to jest przeglądarka Edge, a to powinno działać na Internet Explorer. Niestety mają kilka lat już te switche, jak i routery, więc nie wymagajmy, że może chodzić. No i tutaj macie nawet wkładkę S F P, że ona działa. Link up mamy speed tysiąc megabitów na sekundę, duplex full. Także w taki sposób możecie sobie podłączyć waszego mikrotika z switchem Cisco przez światłowód, jeżeli będziecie oczywiście potrzebować. Także w tym odcinku było na tyle. Zapraszam do kolejnych odcinków na kanale Serwis X. Dziękuję i cześć.